Odkąd pamiętam, jestem fanką dobrego jedzenia. Wprost uwielbiam sobotnie poranki w domu, gdy mogę celebrować najważniejszy posiłek dnia, czyli śniadanie. Teraz, kiedy mam swój własny dom, staram się zdrowo gotować, a robiąc cotygodniowe zakupy, połowa naszego kosza sklepowego zajmują owoce i warzywa. Nie wiem, czy też tak macie, ale przez trwający od kilku miesięcy lockdown testuję też w domu multum nowych przepisów, które wpadają mi w ręce. Codzienne posiłki całej rodziny dają nam szansę, aby stworzyć w domu taką szczególną atmosferę, a główną rolę w tym dziele odgrywają dorośli i dzieci zgromadzeni przy stole. Bo jedzenie i przyjemność z jedzenia budują po prostu ramy w domu i wiążą wszystkich. Część współczesnych rodziców ma jednak zgoła inne zdanie na ten temat. Uważają, że organizowanie wspólnych posiłków to marnotrawstwo czasu i zbyt dużo kosztuje ich to energii, więc wybierają prostsze rozwiązanie, jakim jest jedzenie oddzielnie i zupełne, zupełne zrezygnowanie z rodzinnych posiłków. Przy okazji rodzinnego posiedzenia przy stole ujawniają się bardzo często konflikty rodzinne. Często właśnie wtedy dzieci zwracają na nie naszą uwagę. W filmie tym postaram się omówić niektóre z nich i dam Wam gotowe rozwiązanie, jak sobie z nimi poradzić. To kwestia indywidualna każdej rodziny. Jak wiadomo, każda e, rodzina jest inna i każda matka, ojciec, jak i dzieci są inni. I myślę, że trzeba być fanatykiem, żeby twierdzić, że jedne zasady charakteryzują lepszą rodzinę e, niż inne. Kluczem do zrozumienia tego zjawiska jest to, że praktycznie różnice e, zależą od różnic w wartościach wyznaczanych przez rodziców. W tym filmie chcę pomóc Ci w znalezieniu uniwersalnych prawd, które a nuż widelec będą pasowały do Twojej rodziny i pozwolą zażegnać horror rodzinnego siadania, siadania do posiłku i Twoje wieczne zamartwianie się tym, że dziecko nie chce jeść. Zrób sobie kubek herbatki i zaczynamy! Dobry posiłek można zdefiniować jako wyważona mieszanka dobrych potraw, ale również troski, bliskich relacji, kontaktów z ludźmi i swego rodzaju radości dla zmysłów. Znane porzekadło mówi: jesteś tym, co jesz. Przede wszystkim odpowiadają za odżywianie własne, jak i swoich dzieci. Mam na myśli, że decydują, co kupią w sklepie i jakie produkty trafią do koszyka.
I nie tylko to, bo troszczą się jeszcze, by w domu zagościła dobra atmosfera, a na linii rodzic-dziecko dominowały pozytywne relacje. Dzieci nie są ekspertami w umiejętności troszczenia się o siebie i dbania, mogłabym to ująć, o prawidłowy ton, jakim się mówi w domu. Więc do czego dążę? Jeśli jakość relacji zależałaby od dzieci, wywołałoby to chaos i mogłoby się po prostu źle skończyć, bo najzwyczajniej w świecie nie są jeszcze na to przygotowane. Umiejętnością dzieci w odniesieniu do jedzenia jest na pewno fakt, że potrafią odpowiadać za swoje apetyty czy smak, a ich reakcje na daną potrawę są zawsze wiarygodne. Wiedzą, kiedy czują głód i kiedy są najedzone. Dlatego nie musisz już zamartwiać się non-stop, że twoje dziecko zjadło tylko, załóżmy, pół talerza obiadu. Nie ma obawy, żeby mogły utyć czy umrzeć z głodu, jeśli tylko pozostawimy je samym sobie. Co ciekawe, dzieci posiadają bardzo czułe kubki smakowe, a ich smak zmienia się w czasie podobnie jak u dorosłego. Zachęcam, aby w większym stopniu zaufać dziecku i uszanować ich kompetencje. Mam ogromną nadzieję, że rodzice zaprzestali już praktyki podsuwania dziecku na siłę porcji, która z powodzeniem mogłaby być porcją dla rolnika wracającego z pola. Jeszcze pokolenie temu praktyka ta uważana była za zupełnie oczywistą. Ale abstrahując już od tego, przejdźmy do kolejnego punktu tego filmu, czyli dobrego nie tylko dla ciała, ale i dla duszy jedzonka. Jesteśmy tym, co jemy, dlatego podczas zakupów w sklepie warto wziąć do ręki artykuł, który chcemy kupić i jednak przeczytać tę etykietę, bo najlepsze produkty to te, które mają w swoim składzie do pięciu składników. Uwierzcie mi, przygotowanie dobrze zrównoważonego posiłku nie powinno trwać dłużej niż czterdzieści pięć minut. Choć nie wykluczam oczywiście, że zdarzają się potrawy, które są bardziej czasochłonne. Podczas skomponowania posiłku kierować um, możemy się podpowiedzią y, z dobrze wszystkim znanej piramidy żywieniowej.
Znam wiele dzieci, które przechodzą przez fazę, w której codziennie jedzą tylko jedną określoną potrawę. Mamy i nie tylko, bo ojcowie pewnie też zamartwiają się, co w takiej sytuacji zrobić. Powiem tak, drogi rodzicu, tylko i wyłącznie zależy to od Twojego dobrego nastawienia i czasu, czy będziecie im na to pozwalać. Powiedzenie w pewnym momencie przysłowiowego dość jest jak najbardziej na miejscu. Wystarczy po prostu powiedzieć zdanie typu dziś ci tego nie ugotuję, zamiast moralizatorskich wykładów na temat zdrowego odżywiania. Tym okresom monotonnego jedzenia można zapobiec, zapobiec już od najmłodszych lat, zabierając już e, małe dziecko raz czy dwa razy w tygodniu na zakupy, tak aby spra- sprawiało Wam to wszystkim frajdę oraz najlepiej tłumacząc, dlaczego jedne rzeczy kupujemy, a innych nie. Pozwólcie mu spróbować jabłka czy sałaty, bądź innych jakichkolwiek zechcecie warzyw i owoców od lokalnego dostawcy i tych z sieciowego sklepu. Pokażcie dzieciom różnicę w wyglądzie i smaku między chrupiącą marchewką a tą lekko zwiotczałą, albo między jej konsystencją, czyli tą rozgotowaną, a, ta, a tą, która ma właściwą twardość. Większość dzieci, które ma takie doświadczenia, e, zostaje to z nimi do końca życia. I nie wszystkie od razu staną się świadomymi konsumentami i nie tkną już nigdy śmieciowego jedzenia, ale pewne kryteria mogą zostać do końca życia. Sądzę, że czas przeznaczony na zakupy, gotowanie i wspólne jedzenie to czas bardzo wartościowy dla każdej rodziny i dobra inwe- inwestycja na przyszłość. Takie jest moje zdanie. Nie twierdzę, że to obowiązująca prawda. Dzieciństwo to czas eksperymentowania, a jego wynik będzie znany dopiero, kiedy dzieci opuszczą dom rodzinny. Warto też zapraszać dzieci do kuchni. Tak wcześnie, jak to tylko możliwe. W wieku trzech lat dzieci są już wystarczająco duże, żeby stać się małymi szefami kuchni. Najlepiej ustalić jeden dzień w tygodniu na wspólne gotowanie z którymś z rodziców, który z czasem może przekształcić się w stałe pomaganie rodzicom w kuchni. Dzieci nigdy nie były tak świadome kulinarnie jak teraz.
Rodzice śledzą praktycznie wszystkie programy i blogi o gotowaniu, a coraz więcej uważa, że zdrowe, różnorodne jedzenie jest super ważne. I dlatego podsuwają swoim dzieciom coś więcej niż paluszki rybne czy kurczaka w panierce w zestawie z frytkami. W promowaniu zdrowej kuchni pomogły też na dobrą sprawę programy kulinarne, między innymi również te z udziałem dzieci, jak chociażby znany program Oddaj fartucha z szefem w tytule. Zwycięzcy kolejnych edycji, a było ich naprawdę sporo, że nie sposób za tym nadążyć, są nowymi idolami, a kulinarne urodziny to dziś mocny trend. Co zamiast tradycyjnego jedze- jedzenia tortu w domu robią zaproszone dzieci? One przygotowują pod okiem kucharza sałatki czy babeczki, a potem częstują nimi również rodziców. Bo gotowanie daje młodym ludziom mnóstwo radości, uczy samodzielności i zaszczepia wiarę w siebie. W fińskich szkołach, które uchodzą za jedne z najlepszych na świecie, przykładowo dzieci uczą się właśnie kroić, mieszać i przyrządzać potrawy dostosowane do jego wieku. Ja, z tego co jeszcze pamiętam, w swojej szkole nie miałam możliwości, żeby gotować, ale dużą zasługą, że to dziś umiem, jest inwencja mojej mamy, która sprawiła, że kuchnia i magia potraw, które z niej serwujemy, nie jest dla mnie czarną magią. Pozwólmy zatem dzieciom zadomowić się w naszych kuchniach i gotujmy z nimi jak najwcześniej, nawet gdyby czekało nas tam później dwa razy więcej sprzątania. Chcę przejść teraz do clou programu, czyli zachowania przy stole. Każdy z rodziców powinien odpowiedzieć sobie najpierw na pytania typu przede wszystkim, czy chce stworzyć w swoim domu kulturę jedzenia, w której siedzi się przy stole? Czy te zasady mają obowiązywać zarówno dzieci, jak i dorosłych? To jest też ważne. I co w przypadku, gdy rodzic spieszy się na spotkanie, czy na przykład chce coś obejrzeć w telewizji? I czy można, załóżmy, odchodzić od tego stołu, gdy najpierw spyta się o pozwolenie? Przeanalizujcie również, co w przypadku, gdy ktoś na przykład nie ma apetytu. Zastanówcie się nad tymi pytaniami i przedyskutujcie je najlepiej całą rodziną. A jak już znajdziecie się przy tym przysłowiowym rodzinnym stole, to proszę Was z całego serca, abyście nie ingerowali wtedy w zachowanie dziecka. Wspólny posiłek jest dobrym czasem do jedzenia, a nie krytykowania i nieustannego korygowania waszego dziecka. Na przykład nie zjesz, nie pójdziesz się bawić, jesz jak ptaszek, albo co jeszcze gorsze, jedz ładnie, bo nie urośniesz taki silny jak tata.
Widzicie tę minę? No właśnie. Wspólną cechą tych wypowiedzi jest język władzy i pouczania rodzica, który bez przerwy chce zmieniać i pouczać osobę, do której skierowane są te komentarze. Podczas takich podtekstów dobra atmosfera ulatnia się, zostaje zmącona i ani dziecko, ani wy nie będziecie mieli przyjemności z jedzenia, a nawet nie będziecie mieli radości ze wspólnego towarzystwa. Dlatego proponuję, by porozmawiać o zauważonych błędach w innym, korzystnym dla obu stron czasie. Kolejnym aspektem, jaki chciałam poruszyć, jest kultura jedzenia. Mam tu na myśli takie sprawy jak nakrywanie do stołu, sprzątanie oraz zmywanie naczyń. Warto ustalić w rodzinie wasz wewnętrzny zwyczaj, czy zajmujecie się tym na zmianę, czy też wszyscy sobie pomagają. Warto angażować do pomocy nawet najmłodsze dzieci. Już dwulatki, jak opowiadałam wam w filmie o porządkach bodajże dwa tygodnie temu, chętnie, chętnie one również pomagają swoim rodzicom. I póki mają takie chęci, to wykorzystujcie to, bo te piękne czasy nie trwają w niektórych rodzinach długo. Bo twój pięciolatek, który z dumą i radością pomagał zmywać naczynia po obiedzie, często zmienia się w piętnastolatka, dla którego zajęcie tego typu może być co najmniej uwłaszczające jego godności. Ale czy warto się tym przejmować? Nie. Absolutnie nie. Brudnym naczyniom przecież nie przeszkadza nastrój zmywającego. Gąbka do naczyń też przeżyje wściekłe wykręcanie, a śmieciom to całkowicie obojętne, czy wynosi je z zadowoloną miną, czy zezłoszczony. Dobijając do brzegu. Rodzice żalą się czasami, że nie potrafią ubrać w słowa tego, co chcą dziecku przekazać, co leży im zawsze na sercu. Żebyście wiedzieli, jak zachować się w danej sytuacji, chciałabym podać teraz gotową receptę, gotowe rozwiązania na sprawy związane z kulturą jedzenia i przebywania przy stole. Przedstawię te, które najczęściej niepokoją rodziców. Stosując te przykłady, możesz być pewna, że wzrośnie Twoja wewnętrzna wartość jako mama. Mam na myśli między innymi sytuację, kiedy zamartwiasz się, że Twoje dzieci nie chcą jeść tego, co ugotujesz. To może być dla wielu rodzin stresujące i kłopotliwe. To, co w pierwszej kolejności powinnaś zrobić, e, oczywiście ze szczerej troski o dziecko, ale i o siebie samą, to wyrazić stanowczo własne zdanie. Powiedz dziecku, jeśli ponownie będzie wybrzydzać, zdanie typu: ostatnio bardzo trudno ugotować mi coś, co ci smakuje. Może mi podpowiesz i coś zaproponujesz.
Zapewne zdarzy się tak, że dziecko nie odpowie od razu. Daj mu po prostu na to czas, a otrzymasz feedback. Innym przykładem, jaki chciałam tu podać, jest troska rodziców, że ich dziecko nie chce spróbować pewnych warzyw czy owoców. Wtedy najlepiej byłoby sformułować swoją wypowiedź w ten sposób, zaczynając jak zawsze od swoich uczuć, jak ty to widzisz, czyli chciałabym, żebyś spróbował brokuła, bądź też innego warzywa. Ja sama go uwielbiam, więc chciałabym, żebyś i ty go polubił. Właśnie w taki sposób możesz to przekazać. Być może kamień spadnie ci z serca, że proponowałaś, a jaki będzie rezultat, to się okaże później. Bardzo często słyszę też zdania typu: nie podoba mi się, gdy bawisz się jedzeniem. I to może poskutkować u starszych dzieci, ale nie jest adekwatna do dwulatka, który tak naprawdę dopiero uczy się obchodzenia z jedzeniem. No i chciałabym rozwiać jeszcze jedną kwestię, jaką jest prośba rodziców o porządne siedzenie przy stole. Na przykład chciałabym, chciałbym, żebyś siedział na krześle normalnie, a nie ciągle się wiercił. I wszystko się tu jak najbardziej zgadza, jeśli te słowa wypowiedziane są tonem autorytetu. Tylko jest jeden malutki wyjątek, bo trzynastolatkowi dręczonemu przez bóle wzrostowe bardzo ciężko będzie usiedzieć prosto jak struna bez wiecznego poprawiania swoich długich racic. <laughs> To już wszystkie aspekty, jakie przygotowałam na dziś. Zachęcam, żebyście zostawili jakiś znak, że widzieliście ten film, czyli komentarz, kciuka w górę, wszystko, co wywoła reakcję i pomoże dotrzeć do jeszcze większej liczby osób. Miłego dnia, pozdrawiam, pa!